W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kochani w Chrystusie, bracia i siostry, jest coś przerażającego w związku z najprawdziwszą epidemią, jaką jest epidemia strachu i zniewolenia. Bo tam żaden wirus tam nie powoduje jakiejś szczególnej epidemii, a już na pewno nie pandemia, to nie jest tak. Ale jest bardzo niebezpieczna epidemia strachu, wręcz obłędu jakiegoś i zniewolenia. I to się wyraźnie ujawnia w rozmaitych dyskusjach, chociażby tam w mediach społecznościowych, takich tam na forach rozmaitych i tak dalej. Jak się wyrazi pogląd, że nie powinno być absolutnie żadnych obowiązkowych szczepień, zaznaczam obowiązkowych, kto chce, niech się szczepi, tak? To ktoś głoszący taki pogląd, jak choćby wypowiadający te słowa, od razu spotyka się z jakąś straszną agresją ze strony wielu. Jak to się mówi we współczesnej, powiedzmy, polszczyźnie, taki hejt. Wylewają się wiadra pomyj dosłownie. No jak można, przecież to jest, jak można przeciwko szczepieniom? Nie, nie przeciwko szczepieniom. Chcesz, człowieku, to się zaszczep. Są różne szczepionki, mają różne działanie, czasami niepożądane, uboczne. Różne też są opinie, nawet wśród lekarzy i wśród naukowców na temat tych szczepionek i szczepień. No ale niech człowiek dorosły sam podejmie decyzję, a za dziecko zdecydują jego rodzice. Na pewno chcą najlepiej dla swojego dziecka. No trudno, możemy się mylić, to jest zawsze wybór w warunkach ryzyka, ale niech tę decyzję może podjąć bezpośrednio zainteresowany, a niech nie decydują na miłość boską za niego inni. Jakiś rząd, ministerstwo, nie wiem co tam jeszcze, prawda? Jakiś aparat biurokratyczny, który tam coś postanowi i my wszyscy mamy tak zatańczyć, jak nam zagrają. Nie, no, domagajmy się wolności, kochajmy ją i pielęgnujmy tak, jak ją kochali, pielęgnowali i jak bronili jej nasi przodkowie.
Nas Polaków Pan Bóg szczególnie obdarzył tą łaską, że umiłowaliśmy jak nikt inny wolność właśnie. A to, że ktoś chce, żeby za niego decydowano po prostu, tak? Nie mówię o tym, że chce się zaszczepić, niech się szczepi, tak? Ale chce, żeby był obowiązek powszechny, żeby ktoś tam zdecydował na przykład, no to świadczy o zniewolonym umyśle. To jest przerażające, że za chwilę ludzie mogą się sami domagać, żeby ich pozamykać w domach, najlepiej na zewnątrz, tak żeby nie mogli wyjść, żeby było bezpiecznie. Ktoś będzie decydował, jak się mamy ubierać, co mamy mieć na sobie, co jeść, co mówić, a czego nie, o czym myśleć może. Policja myśli rodem z Orwella? No to nie, do takiego świata nie chciejmy. I takiemu światu zechciejmy się jako dzieci Boże, obdarzone wolnością, bo tylko poza Panem Bogiem tylko aniołowie i ludzie są wolni, mają ten dar wolności. Nie podlegamy ślepym prawom jakiegoś instynktu, czegokolwiek. Nie. Człowiek jest powołany do tego, żeby wybierać. I też, kochani, wolność trzeba kształcić w sobie i uczyć jej już od maleńkości. Bo wolność to nie tylko swobody zewnętrzne. Wolność to przede wszystkim wolność wewnętrzna, czyli umiejętność dokonywania wyborów. Dopóty jesteśmy wolni, dopóki wybieramy dobro. Jeżeli potrafisz wybrać to, co dobre, to jesteś wolny. Jeżeli nie, to już jest jakieś zniewolenie, chociaż człowiekowi może się wydawać się, że on jest wolny, ale to nie wolność, to jakaś swawola i w gruncie rzeczy jest wiedziony na pasku przez szatana. Przykład nieraz podawałem, mój ulubiony z nałogiem palenia. Dlaczego ulubiony? Bo sam w tym nałogu tkwiłem kiedyś po uszy za młodu. No ale chwała Bogu, już ponad 30 lat nie palę. No ale nikotynikiem jestem, zdaję sobie z tego sprawę, bo jest się nim do końca życia. I kochani, jak to się dzieje? Jaki jest mechanizm tego?
Młody człowiek dla jakiejś głupoty, żeby zaimponować innym, żeby zakosztować trochę z ciekawości, trochę, no, dla, jak to się mówi potocznie, dla szpanu, zapali sobie. Tak? I potem to wciąga. Dopóki potrafisz wybierać dobro, czyli nie palenie, możesz przecież każdej chwili zapalić. Człowiek, który nie pali tytoniu, zapalić może każdej chwili. Zaznaczam, że tak jest z każdym nałogiem, absolutnie każdym. Tak działa też nałóg grzechu nieczystego i no wszystkie. Narkomanię i tak dalej. Ale dopóki mówisz nie dziękuję, nie skorzystam, wybierasz dobro, czyli dobry stan swojego zdrowia. Nie bierzesz, nie sięgasz po to, co jest trujące, co ciebie zabija na raty. Nie. Dopóty jesteś wolny. No przecież w każdej chwili może człowiek taki wziąć papierosa, kupić paczkę tam powiedzmy, wziąć, zapalić, nawet jeżeli się na początku zakrztusi, ale pali. Ileż to trudu. Ten człowiek jest wolny. Każdej chwili może wybrać zło. Ale jeżeli już wybiera zło, jeżeli zacznie, na tę drogę wejdzie, to coraz bardziej się uzależnia od nałogu, czyli złego przyzwyczajenia. I potem już chciałby rzucić, a nie potrafi. Bo tu go przyssa gdzieś w dołku, bo potrzebuje, bo papieros nim rządzi. Tak jest z każdym nałogiem, ze wszystkim. I to trzeba, kochani, bardzo, jak tylko potrafimy, najlepiej uświadamiać już dzieciom i wychowywać do wolności. My dzieci nie upilnujemy. Samymi nakazami, zakazami zbyt wiele zwojować nie potrafimy. Nie. Bo dziecko obejdzie to wszystko, a dzieci są już tak pojętne w sprawach rozmaitych smartfonów, laptopów i tak dalej. Dziecko samo gdzieś wejdzie na jakieś głupie, nieprzyzwoite strony i zaczyna się uzależniać. I potem młody człowiek jest uzależniony, jest w nałogu, z którego nie potrafi wyjść.
Dlatego trzeba uczyć tego, tłumaczyć dziecku już. Od początku. Tu masz, ale do ciebie należy wybór, gdzie wejdziesz. Ale słuchaj, są wartościowe strony. Warto korzystać z internetu, bo można się wiele dowiedzieć. Można się zbudować czymś, poznać rzeczy wartościowe, dobre. Ale też jest i najgorsze szambo w tym. I zrozum, że jak z ciekawości wejdziesz raz, drugi, trzeci na takie sprośne jakieś strony, to będziesz popadać w uzależnienie stopniowo, bezwiednie nawet. Jak się ockniesz, to może już być za późno. Dlatego wychowujmy i dzieci, i innych, i siebie samych do wolności. Wolność nam dał Pan Bóg jako dar bezcenny i wdzięczni Panu Bogu tę wolność pielęgnujmy, o nią się troszczmy, o nią zabiegajmy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.